Janina Czarnecki. Wielkanoc. Wesoły zajączek, kolorowe jajka. Tak się zaczyna ta wielkanocna bajka. Zdobimy koszyczki, wkładamy jedzenie, niesiemy do kościoła na sobotnie święcenie. Niedzielę zaczynamy wczesnym śniadaniem, dzieląc się jajeczkiem, symbolicznym daniem. A już wieczorkiem z radością czekamy na lany poniedziałek, śmigus dyngus zwany. Oblewamy się wodą cały dzień od rana, gdy każdy jest mokry, zabawa udana. Bo nasze tradycje i rodzinne święta to kawałek Polski. I o tym pamiętaj. Czytał Bogdan Dmowski.